Dobrze, drodzy Państwo, następnym aspektem, którym chciałbym tutaj dzisiaj poruszyć, jest to typ czasu trwania. Otwieramy sobie kolejny projekt, jest to pusty projekt, dodam sobie jedno zadanie i będzie to obszarem, który teraz chciałbym z Państwem omówić, jest to właśnie typ czasu trwania, ten obszar środkowy. Ok, zasadniczo, tak jak widzimy, w Primaverze mamy możliwość określenia parametrów, za pomocą których możemy modelować sposób, w jaki będą pracowały nasze zasoby. I teraz w zależności od parametru, który wybierzemy, dany element lub też elementy pozostaną stałe. Tak jak w tym przypadku, tak jak Państwo widzicie, w tej chwili domyślnie mamy ustalony czas trwania oraz jednostki. Na czym to polega? Jeśli ja przejdę sobie w tej chwili, jeszcze może zmienię nawet widok, żebyście też Państwo mieli możliwość śledzić to z poziomu kolumn. Trwania. OK. Także w tej kolumnie będzie cały czas wyświetlała się informacja, z jakim obecnie czasem trwania mamy do czynienia. Przechodzimy sobie do zakładki zasoby i widzimy, że działamy w ustalonym czasie trwania oraz przy ustalonych jednostkach. Przypiszemy sobie zasób. OK. Widzimy, że jest to, że planowany czas trwania pracy naszego zasobu to jest 10 dni, 8 godzin dziennie, czyli łącznie 80 godzin. Pamiętamy jednak, i teraz spróbujemy sobie teraz trochę pobawić się, trochę pozmieniać sobie te parametry i zobaczymy, co będzie się działo. Wiemy, że mamy ustalony czas trwania oraz jednostki, tak? Czyli czas trwania oraz jednostki. W związku z czym, jeśli ja zdecyduję się zmienić na przykład planowane jednostki ręcznie z 80 na powiedzmy 40, w związku z tym planowany czas trwania pozostanie bez zmian, ponieważ określiliśmy to na początku jako taki sztywny parametr, którego nie możemy zmieniać. Zmienią nam się planowane jednostki. Planowane jednostki na czas, czyli innymi słowy czas pracy naszego zasobu. Wróćmy do 80 godzin. Natomiast jeśli zmienimy planowany czas trwania z 10 dni na 5, wtedy również, prawda, wydłużą nam się planowane jednostki na czas, a planowane jednostki jako takie pozostają niezmienione, ponieważ to był jakby drugi sztywny parametr, który określiliśmy jako ten, który właśnie ma pozostać bez zmian. Wróćmy sobie jeszcze do poprzedniej sytuacji, czyli do tego stanu pierwotnego.
I zobaczmy, co stanie się, kiedy ja postanowię zmienić sobie ten środkowy parametr, o którym w zasadzie nic sobie jeszcze wcześniej nie mówiliśmy. No i właśnie, tutaj dochodzimy do takiej dosyć ciekawej kwestii, ponieważ wybierając tutaj dwa parametry z tego ustawienia, czyli czas trwania i jednostki, w zasadzie powinniśmy sformułować to w nieco inny sposób. Ponieważ wybierając taki parametr, prosimy system, aby zachował nam czas trwania i, o ile to możliwe, jednostki. Co to znaczy? Jeśli ja zmienię sobie planowane jednostki na czas w tej chwili z 8 godzin na na przykład 6, widzimy, że ten nasz najważniejszy pierwszy parametr, czyli czas trwania, pozostał bez zmian, no ale jakby nie ma siły, nie ma cudów, musiały się zmienić w tej chwili już jednostki, prawda? Także tak to właśnie wygląda. Ok. Spróbujmy sobie w tej chwili zmienić ten parametr na powiedzmy ustalone jednostki w tym przypadku. Niech to już będzie pojedynczy parametr. Wracamy do zasobów. Wiemy, że będziemy działali z ustalonymi jednostkami, czyli prosimy system, aby nie zmieniał nam naszych jednostek. W związku z czym, zmieniając czas trwania zadania, w tym przypadku z 10 dni na przykład na 2, zmienią nam się jednostki na czas. Do poprzedniej sytuacji. Jeśli zmienimy jednostki na czas z 8 na 6, zmieni się z kolei czas trwania. Następna kwestia, czyli zmiana już samych jednostek, czyli tego parametru, który jakby miał pozostać sztywny, niezmieniony, no ale oczywiście my jako użytkownicy mamy prawo zrobić tutaj z tym parametrem co chcemy, niezależnie od tego, jak go wcześniej określiliśmy. Zmieńmy go sobie na przykład na 50. Tak jak Państwo widzicie, system w pewien sposób przypisuje priorytet do planowanych jednostek na czas i zachowuje je bez zmian, czyli no jakby na pierwszym miejscu tutaj stawia właśnie czas pracy danego zasobu w ciągu dnia, ale no, planowany czas trwania tutaj również nam się, tutaj akurat w tym przypadku się zmieni. Dobrze, spróbujmy przeanalizować sobie jeszcze jedną sytuację, czyli ustalony czas trwania i jednostki na czas. Tak, czyli widzimy w tej chwili, że tym naszym sztywnym parametrem będzie ustalony czas trwania i, o ile to możliwe, będą to jednostki na czas. Czyli te dwa parametry, tak? W związku z czym, zmieniając planowany czas trwania, zmienią nam się jednostki.
I zmieniając jednostki na czas, zmienią nam się, tutaj również zmienią nam się jednostki. Natomiast zmieniając z kolei jednostki z 80 na 40 na przykład, zmienią nam się planowane jednostki na czas, tak? Ponieważ mówiliśmy sobie, że tym sztywnym, najważniejszym parametrem jest czas trwania i to on ma pozostać niezmieniony i o ile to możliwe, niezmienione mają pozostać również jednostki na czas. No ale jakby w tym przypadku, prawda, no jakby to akurat nie było możliwe, w związku z czym te jednostki na czas zostały zmienione. Sytuacja, czy w zasadzie sposób działania systemu jest dosyć podobny w przypadku, jakby ten schemat działa analogicznie w przypadku ustalonych jednostek na czas, czyli w tym przypadku zostaje nam ten stały parametr, w tym zostawiliśmy sobie tutaj te 4 godziny, zmieńmy sobie planowane jednostki na 50 godzin, widzimy, że zmienia nam się czas trwania. Jeśli zmienimy sobie czas trwania, zmienią nam się jednostki. Z kolei, jeśli ten jedyny sztywny parametr, czyli jednostki na czas, zmienimy sobie na inną wartość, w tym momencie system określi nam, czy w tym momencie system zmieni nam planowany czas trwania naszego zadania. Dobrze. Proszę Państwa, to był ten drugi parametr, który chciałem z Państwem podsumować. Dodam jeszcze tylko od siebie, że momencik, o właśnie, że wszystkie te parametry, które my sobie w tej chwili omawiamy, możemy ustawić jako domyślne dla każdego zadania z poziomu projektów, przechodząc do zakładki domyślne. Tak? To jest miejsce, w którym możemy sobie ustalić zarówno typ czasu trwania, typ procentu wykonania i typ zadania. I właśnie typ procentu wykonania to będzie ten trzeci parametr, który, czy w zasadzie ten trzeci aspekt, który teraz chciałbym z Państwem omówić, jeśli chodzi o